Zestaw robota kuchennego Teesa T S A trzy pięć cztery zero Easy Cook Evo four in one nie tylko wygląda imponująco na pudełku, ale po jego rozpakowaniu prezentuje się na pierwszy rzut oka równie sensownie. Czy ten robot kuchenny jest faktycznie ciekawym urządzeniem wartym swojej ceny? Czy w praktycznych testach sprawdzi się jako dobry pomocnik w kuchni? O tym już za chwilę. Kupując robota do kuchni Teesy, możesz spodziewać się bogatego wyposażenia. W komplecie oprócz stacji bazowej otrzymujemy wiele akcesoriów. Blender, maszynkę do mięsa z przystawką do upychania kiełbas, szatkownicę z czterema dyskami, do przecierania, do cięcia w plastry, cienki dysk do szatkowania oraz gruby dysk. Misę wraz z pokrywą zapobiegającą rozchlapywaniu oraz trzepaczkę, hak do zagniatania ciasta i mieszadło. Te wszystkie akcesoria sprawiają, że robota można użyć aż do jedenastu różnych funkcji. Przetestowaliśmy praktycznie wszystkie z nich. Z jakim rezultatem? Z miejsca zdradzę, że całkiem pozytywnym, ale to zaraz. Najpierw podstawy. Jak na robot kuchenny urządzenie jest niewielkie, waży pięć i osiem dziesiątych kilograma przy wymiarach trzydziestu sześciu i pół, dwudziestu dwóch i trzydziestu czterech centymetrów. Zmieści się w każdej kuchni. Wiem, co mówię, bo miałem nieprzyjemność bawić w kuchniach o rozmiarze schowka na miotły. Posiadacze większych pomieszczeń będą być może musieli jednak rozważyć przedłużacz do kabla. Długość przewodu zasilającego wynosi według specyfikacji jeden i cztery dziesiąte metra, jednak nasze urządzenie testowe miało kabel zaledwie metrowy. Według mnie jest nieco zbyt krótki. Co do wyglądu. Otrzymaliśmy urządzenie w białym kolorze z czarnymi elementami. Obudowa robota została wykonana z plastiku dobrej jakości, który bardzo łatwo się czyści. Jest dobrze spasowana i wytrzymała, a przy tym przemyślana pod względem funkcji. Znajduje się na niej w zasadzie tylko jedno pokrętło i jeden przycisk. Pokrętło służy do wybierania mocy pracy, a przycisk do odchylania głowicy. Pokrętło ma siedem trybów prędkości. Z tego względu będzie w sam raz do szybkiego ubijania piany lub powolnego, ale mocnego wyrabiania ciasta. Ma też tryb pulsacyjny, który szczególnie docenią osoby chcące rozdrabniać przyprawy i koktajle do odpowiedniej gramatury w załączonym blenderze. Do urządzenia dołączona jest przykręcana misa o pojemności cztery i pół litra. Jeżeli zastanawiacie się, ile to właściwie jest i po co aż tyle, spieszę z wyjaśnieniem. To całkiem dużo, wystarczająco, aby wymieszać ciasto na pierogi lub focaccię dla całej rodziny i sąsiadów. Ale spora pojemność ma też tę zaletę, że przy ubijaniu piany z białek lub bitej śmietany zawartość ma dostatecznie dużo miejsca, aby się rozszerzać i nie wylać przy pracy. Zamykając temat wyglądu, warto powiedzieć, że na spodzie znajdują się przystawki. Po co? Oczywiście po to, aby ustabilizować sprzęt. Pracując z mocą tysiąca watów, na najwyższym poziomie generuje naprawdę dużo drgań. A przecież nikt nie chce, aby jego maszyna młócąca bezcenne ciasto na pizzę albo szatkująca warzywa na sałatkę spadła wraz z zawartością ze stołu. Dzięki przystawkom nie ma tego problemu. Przechodząc do praktyki. Na pierwszy rzut to, co tygryski lubią najbardziej. Nie, poważnie tygrysy, bo chodzi o mięso. Tak, mieliliśmy tłuste mięso na drobnych oczkach. Urządzenie poradziło sobie z nim bez żadnego problemu. Żadnych żyłek, wszystko było poprawnie zmielone. Robot sprawdził się doskonale. Części do mielenia mięsa łatwo się składa i demontuje, przy tym nie trzeba się przejmować tym, co po pracy. Całkiem łatwo się je myje.
Test szatkownicy przeprowadziliśmy na bazie różnych produktów, bo i różne nakładki są w niej zastosowane. Zaczęliśmy od niewielkiej ilości orzechów laskowych. Ostrze rozdrobniło je na niewielkie kawałki w krótkim czasie. Następnie sprawdziliśmy działanie dysków do szatkowania. Na pierwszy ogień poszedł ten gruby, sprawdzany na marchewce. Efekt widać jak na filmie. Nie jest źle. Podobnie maszyna radzi sobie z użyciem drobnego dysku. Nakładkę do przecierania sprawdziliśmy na ziemniakach. I tutaj ziemniaki zostały poprawnie przetarte. Tyle tylko, że niewielka część ziemniaka została w przestrzeni między misą a dyskiem. To nie dziwi, ale przysparza dodatkowej roboty przy czyszczeniu. Następny był dysk do cięcia na plasterki, który został sprawdzony na kapuście oraz cukinii. Jaki efekt? Cienko pokrojona cukinia i poszatkowana kapusta. W sam raz na mieszankę do smażonych warzyw. Działanie blendera o niewielkiej pojemności jeden i dwadzieścia pięć setnych litra postanowiliśmy sprawdzić, wrzucając kostki lodu, gdyż ten test jest jednym z najtrudniejszych dla tego typu urządzeń. Po wrzuceniu kilku kostek pracowaliśmy w trybie pulsacyjnym przez kilkanaście sekund. Wyszedł z tego drobny, pokruszony lód bez większych problemów. Test misy zaczęliśmy od trzepaczki. Na pierwszy ogień poszła skuteczność ubijania białek. Według instrukcji jednocześnie można ubić do dwunastu białek jajek, ale w naszym teście wbiliśmy ich tylko sześć. Ubijane w najszybszym trybie potrzebowały około dwóch minut, aby zmienić się w jednolitą pianę bez płynu na dnie misy. Następna była funkcja mieszadła na składnikach do ciasta kruchego. W tym celu do misy wrzuciliśmy mąkę i masło pokrojone w kostkę. Oczywiście kolejno dodając składniki przez wygodną pokrywę zabezpieczającą przed chlapaniem. Mieszane na trzecim trybie prędkości przez kilka minut ciasto było równomiernie połączone. Nie było widać śladów suchej mąki. Nie było też żadnych grudek, które mogłyby zepsuć jego konsystencję. Ostatnią testowaną funkcją był hak do ciasta drożdżowego. Do misy wrzuciliśmy składniki ciasta na pizzę. W tym przypadku ciasto było wyrabiane na drugim trybie przez ponad trzy minuty. Po tym czasie wyszła sprężysta masa odklejająca się od dłoni. W sam raz dla osób, które robią więcej ciasta naraz albo mają już dość lepiącej się do rąk mąki. Już po wszystkich testach można więc przejść do podsumowania sprzętu. Uważam, że robot Teesa w swojej cenie jest godnym polecenia produktem. Oferuje szereg funkcji przydatnych w codziennym kucharzeniu. Szczerze mówiąc, sam bym sobie sprawił taki sprzęt. Robienie chlebów i mielonek od podstaw to świetna i tania, ale czasochłonna zabawa. Taki robot w tym pomaga, znacznie skracając pracę. Co sądzicie o tym robocie? Korzystacie z takiego sprzętu w domu? Macie fajny przepis na ciasto drożdżowe? Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach. Znajdziecie tam też aktualne oferty na maszynę od Teesy. Warto więc zajrzeć. Zapraszam do kolejnych filmów i życzę wielu udanych wyczynów kulinarnych. Cześć!